Jak to było? Badzia, badzia, badzia. Udało się, nagrywam Zapytaj Beczkę! Zapraszam, zapraszam, wejdźcie, rozgośćcie się, tutaj płaszcze na te owino, przepraszam, zapraszam. Ci z was, którzy oglądają moje daily vlogi, będą teraz zażenowani przez najbliższe piętnaście minut i poczują się, jakby widzieli swojego znajomego, który nagle nie pił od paru lat i się strasznie upił i zaczął szaleć na imprezie. Przyjemnie jest tu wrócić do Zapytaj Beczkę. Od razu natomiast mały disclaimer. Traktujcie proszę ten odcinek jako specjalny. Nie dlatego, że będzie w nim coś niesamowicie fajnego, tylko dlatego, że jeszcze nie wiem, czy jestem w stanie robić beczkę regularnie. osiem milionów ludzi zobaczyło daily vlogi w czasie, jak nie było Zapytaj Beczkę i wyraziło jednogłośną opinię. Zestryfikowali mi glicerol! Jaki ten Gargamel ma wkurwiający wielki kulfon na twarzy. Myślę, że jesteś całkiem niezły w wyrażaniu swojego zdania. Powinieneś być dziennikarzem, recenzentem. Bardzo charakterystyczny twórca dla swojej epoki, charakterystyczny ze względu na swój wkur...
Wkurwiający nos.
Kiedyś napiszesz książkę. Wiosnę dwa tysiące szesnastego spędziłem przelewając wino między osikami mazurskich jezior, wspominając wkurwiający nos Gargamela. Mógłbyś być korespondentem w telewizji. Z naszym cotygodniowym raportem Co słychać w internecie? Betrezen czterdzieści jeden. Halo Betrezen. Gargamel ma wkurwiający nos. Twoje zdanie jest ważne. Twoje zdanie się liczy. Twoje zdanie coś znaczy. Kiedy cię widzę, czuję to. Jeżeli początek nowej ery uznaje się za narodzenie Chrystusa, dzięki czemu wiemy, że jest teraz rok dwa tysiące szesnasty, i tutaj rodzi się moje pytanie, dlaczego niewierzący w Boga używają tego samego roku co chrześcijanie? Skoro nie wierzą w Boga, to znaczy, że nadal powinni żyć czasami sprzed naszej ery? Bardzo dobry żart w ogóle. W sensie... E, zabrałeś mi puentę. Nie mogłeś zapytać...
Ja przepraszam bardzo, dlaczego ludzie niewierzący mają w domu choinkę?
I na to ja odpowiadam. Hej, to może przypierdol się, że używają roku dwa tysiące szesnastego? Jestem podróżnikiem w czasie! Krzysiu, jem zupę. Znakomite użycie technologii podróży w czasie. Jak zobaczycie podróżnika w czasie, nie pytajcie go o to, jakie są wyniki w Totka za tydzień, tylko dajcie mu zupę. Przypomnijcie mu bieżące memy, bo... Jak nazywa się japoński bezdomny? Na chuj mi ta chata! Nie, to kolejny dowcip z tej serii, który nie ma sensu, bo nie byłoby takiego słowa. Wiecie, jak nazywa się japoński onanista? Kishi Ogura. <laughs> Masło robi się ze śmietany, a nie z mleka. Chyba ty. Burzum! Burzum! Krzysiu, czytam książkę Niekrytego i mam na sobie koszulkę Lubisz masło? Czy to normalne? Ty jesteś normalnie jak ten dzieciak na tej, tej grafice Jak być cool w latach osiemdziesiątych. Jeszcze sobie załóż bluzę Rezi Style, majtki Abstrawear.
Ten YouTube to jest po prostu banda idiotów.
Co sądzisz o tegorocznej Eurowizji i o ocenie jury? Nie, nie mam zielonego pojęcia, o czym mówisz. To, że mieszkam poza granicami Rzeczpospolitej, oznacza, że mam wolny mózg od tylu rzeczy, mogę sobie nabrać perspektywy. Od paru lat nie słyszałem ani jednego newsa o papieżu Polaku, nie widzę młodzieży w odzieży patriotycznej, nie znam wyników Eurowizji. To daje dystans do życia, do spraw. I zmniejsza liczbę tematów w Zapytaj Beczkę, do których jestem w stanie się odnieść. Przestałeś być zabawny, od kiedy zacząłeś zachowywać się jak typowy lewak. Nie pozdrawiam. Zawsze się zastanawiam, jak takie osoby oglądają Zapytaj Beczkę. Niechaj rozpocznie się dowcip. Żarty o kupie, żarty o kupie, żarty o kupie. A tak w ogóle homoseksualiści są spoko. <laughs> W ogóle to nie jest śmieszne. Co sądzisz o dramie Seksmasterki? Te raki, co ją hejtują. Częstotliwość występowania słowa kurwa rak w komentarzach w internecie, to słowo nie jest tak fajne i mocne i tak cool, jak wy sobie wyobrażacie. Dostałem raka od tego żartu! Dostałem raka od nowego odcinka! Dostałem raka od twojego komentarza! Dostałem... Brakowało mi tego. To jest wszystko śmieszne, dopóki naprawdę nie dostaniesz raka. Te raki, co ją hejtują, Malczyński, Max, Krasoń. To jest jakiś żart, jak widzę te podróby abstrachu i to mnie chuj strzela. <laughs> Doszliśmy więc do wymiany pokoleniowej na polskim YouTubie. Czasy starego, dobrego abstrachu to jest teraz klasyka popkultury polskiej. Kurde, jak oni nagrywali, co mówią gimbusy, jak chodzą w dresach pod blokiem. Rafał Masny w dresie mówił o prawilnym kołczanie prawilności. To był content. Teraz to śmieci i raki. <laughs> Robert Pasut. Mozart formy, czego nie mówią. Jak do Polski doszła fala oczekiwania versus rzeczywistość. Jaki to był szał! No to były, kurwa, piękne czasy, nie?
Widziałeś się kwejka? No.
Ja wolę taki humor, który wsadza ci do głowy myśli, które później się wykluwają. Takie klasyczne żarty. Lubisz masło? Żarty, które cię prześladują.
Ja przepraszam bardzo.
Na przykład założę się, że wielu z was nigdy nie pomyślało, że osoba, która wychodzi jako pierwsza z domówki, w sumie wypada, żeby się pożegnała ze wszystkimi, ale ona tylko psuje tę domówkę, jeśli się zaczyna ze wszystkimi żegnać. Słuchajcie, ja wychodzę, dzięki, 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 ja idę już, idę, cześć, papa. Pa. I wtedy połowa ludzi na melanżu zaczyna myśleć, kurwa, kończy się powoli. Niech ona po prostu idzie i nikomu o tym nie mówi. I to nie jest humor obserwacyjny, to jest E, Ostatnio mnie strasznie wkurwia mówienie, że jaka to jest teraz młodzież uzależniona od tych wszystkich sprzętów elektronicznych, internetu i tak dalej. Ja byłem uzależniony od Commodore sześćdziesiąt cztery, ale to wszystko to jest problem milenialsów. Milenialsi, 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 roszczeniowe pokolenie. Milenialsi nie potrafią pracować. Milenialsi nie wiedzą, jak się przygotować na rozmowę o pracę. Milenialsi odkrywają kawę na nowo. Milenialsi są weganami. Milenialsi jedzą mięso. Mile, milenialsi, milenialsi piszą te wszystkie artykuły o milenialsach na, na temacie. Według mnie to jest wina osób starszych, rodziców, którzy dają dzieciom co chwila telefon, tablet, żeby się po prostu na chwilę odpierdolili. To jest hipokryzja! Mam ostatnio strasznie duży problem ze słowem hipokryzja, ponieważ to jest takie słowo, które występuje tylko wtedy, kiedy człowiek jest wkurwiony i próbuje obrazić, zdisować, zdyskredytować w taki wyniosły, charakterystyczny sposób. Charakterystyczny dla słowa hipokryzja. Sprawdźmy to w internecie. Kontrol F! Hipokryzja. Jebany hipokryta! Piszesz, że kolega nie ma nic do powiedzenia, to czepia się sposobu. Wiesz co to hipokryzja? No właśnie, chyba na tyle z tej rozmowy. Gonciarz to hipokryta i baran, któremu wydaje się, że myśli samodzielnie, a tylko łyka chore bzdury innych pozbawionych... Pamiętaj, jeśli widzisz, że ktoś używa słowa hipokryzja, to daj mu w mordę. Ja się pytam, gdzie jest administrator i ewentualne żarty o kupie. Wiecie, że jak się kicha podczas robienia kupy, to jest tak głupio, bo zaburza się taki naturalny rytm robienia kupy. Czy też lubisz zdjęcia napakowanego papieża? Czy żart z żartów o papieżu to jest już żart o papieżu? Ja nie lubię żartów o papieżu, ale lubię żarty o żartach o papieżu. Kiedy mnie odbanujesz na Facebooku? No widzisz, przyszła kryska na matyska. Pomyślcie sobie na przykład, że jak wysyłacie do kogoś na Facebooku wiadomość, to w oknie czatu to już zostanie na zawsze, czy tam, no teoretycznie na zawsze. Masz na przykład dwadzieścia lat, jesteś grafikiem i chcesz y, napisać do gonciarza, który szuka, szuka grafików, z propozycją ze swoim portfolio. Tymczasem ostatnia wysłana do gonciarza wiadomość jest sprzed pięciu lat na Facebooku, kiedy napisałeś e, chuju wypierdalaj. Miałeś wtedy piętnaście lat. Ale gonciarz ci nie wybaczy, nie? Co sądzisz o wybijaniu się na grach, a po nabiciu fejmu całkowitym zmienieniu tematyki swoich filmów na na przykład unboxingi telefonów? No to by była taka mała graborcja. <laughs> Ale to musi być dziwne, nagrywanie swojego głupiego śmiechu do kamery w pustym pokoju. Wyobrażam sobie, jak przy montażu myślisz, hmm, ten popierdolony śmiech wyszedł całkiem dobrze. Wstawię to tutaj. Dobrze powiedziane. <laughs> Muszę się pochwalić swoim odkryciem, które zmieni wasze życia. Subskrybowanie tego kanału diametralnie podnosi jakość oraz ilość otrzymanego przez nas szczęścia. Uwielbiam twoje pierdolenie. That's what she said. Nategowali mi w ten śmieszny typek z ciebie Maczumpa! Fraszki beczki. Tęcza, bajka i fantazja. Misie pysie, eutanazja. Był raz sobie gonciarz mały. W Japonii robił dolary. Wstawia beczkę, masz się śmiej. A tu czas na Q and A! Cześć kochani, tutaj gong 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 gong. Kochani, służyłem wam przez długi czas, poświęcając wszystkie swoje wolne wieczory na to, żeby nagrywać dla was let's playe, gameplaye, Q and A. Natomiast teraz nadszedł czas, żebyście wy zrobili coś dla mnie. I chciałem was o to prosić, o wsparcie na moim profilu Patronite. Nadszedł moment w mojej karierze, kiedy już po prostu nie mam czasu grać w te wszystkie gry, więc po prostu potrzebuję pomocy, żeby ktoś grał za mnie, żeby ktoś montował za mnie, żeby ktoś publikował za mnie, więc będą filmy innych ludzi na moim kanale albo na ich kanałach. Jeśli uzbieramy piętnaście tysięcy złotych miesięcznie, co dla was, ziomeczki, to jest jak pstryknięcie palcem po prostu, to nagramy ósmą część G T A pięć razem z Machumpą i tym razem Maczumpa będzie prowadził auto, a ja będę strzelał, także tak, tak jeszcze nie robiliśmy. Jeśli zbierzemy więcej, jeśli zbierzemy dwadzieścia pięć tysięcy złotych miesięcznie, to razem będziemy grać w G T A część dziewiąta, naprawdę część dziewiąta, na której będziemy się ścigać, obydwaj będziemy jechać autami. Pamiętajcie, że to jest tylko dwadzieścia pięć tysięcy złotych miesięcznie, także ziomeczki, zapraszam was, przelewajcie pieniążki. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy. Tańczą, tańczą, tańczą jego włosy. Krzysiu, drogi przyjacielu, masz tu w Polsce widzów wielu. Czemu zaś siedzisz w Japonii? Umieraj, kurwa, w agonii! Weganizm jest jak seks analny. Jak ktoś chce, to spoko, ale natura jednak stworzyła nas inaczej. Czy to już rasizm i weganofobia? <clears throat> Znaczy, no to jest przede wszystkim nieprawda, bo no chuj jest naturalny, w sensie występuje w naturze chuj. W naturze pojawia się również dupa. Więc możesz wsadzić chuja do dupy i to jest jakby... No da się to zrobić w naturalnych warunkach. Jakbyś na przykład postanowił, że zaczniesz sobie przeprowadzać fotosyntezę, no to by było trochę głupio, trochę przypał, no bo trochę jednak niewy-, nienaturalne to by było. Trochę, wiesz, chłopak, suczkoza, normalna mejoza. Polska to jeszcze normalny kraj. Jak widzę dwóch facetów z wózkiem, to wiem, że złomiarze.
Myślicie, że to jest głupi żart, który sobie wymyśliłem, że postać buraka, wiadomo, ona mówi takie, takie rzeczy. Tymczasem jest to żart zapostowany na Facebooku przez posłankę. Krzysiu, jak podać mamie definicję youtubera? Pierdolina, która daje ci raka! Ej, pomyślmy logicznie. Uwaga, statystycznie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć postów zaczynających się od pomyślmy logicznie jest y, straszliwie głupia. Czytajmy dalej. Seksmasterka robi to swoje nauczanie seksualne, ale jej filmy są opatrzone nalepką osiemnaście plus. To kogo ona chce nauczać? Ludzi powyżej osiemnastki, którzy już tę wiedzę mają? Ej, pomyślmy logicznie, pomyślmy logicznie, myślmy logicznie, logi, logi, logi. Teraz jest ta moda na Pokemony, wiadomo, gracze wychodzą z domów fajnie, gracze samice też wychodzą z domów, świetnie. Teraz jak do nich zagadać? Mam Pikachu. Krzysztof Gonciarz tańczy, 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 tańczą, tańczą, tańczą subskrybenci. Dawno, dawno temu w odległym odcinku w przypływie złości Polaczek Gimbus Walker zabił plemię jej... Dobra, próbowałeś. Uwielbiam to, kiedy Krzysztof powie coś naprawdę mądrego i głębokiego, a potem uderzy czymś totalnie głupim i płytkim. To wspaniały sposób, by trafić do każdego z widzów. Może nie powiedziałam nic szczególnie mądrego, ale... Gonkers!
Bonkers.
Jesteś aż takim lemmingiem i cebulą, żeby trzeba było ci pomagać w tworzeniu Zapytaj Beczkę. To jest wszystko kwestia milenialsów i tego, jakie lemmingi są w milenialsach. Ciekawe, jakby wyglądał gonciarz prawak.
Się i oglądać Gonciarza. Nie ma za co. Czy ty w końcu czytasz wykop, czy nie? Bo już sama nie wiem, czy mogę subskrybować.
E, skoro decyzję, czy możesz kogoś subskrybować, uzależniasz od tego, czy ta osoba czyta wykop, cokolwiek to kurwa znaczy.
Najdalszy.